Cześć, dzisiaj zabieram Was już w klimaty e, świąteczne. Mam dla Was prezentację kolekcji Magic Winter z, z takimi słodkimi skrzatami. Bardzo mi się podoba ta e, kolekcja. Mamy tutaj takie klasyczne kolory e, świąteczne, jak czerwony, zielony, też taki biały, więc trochę mniej klasycznie, że tak powiem. E, ja mam tutaj do zaprezentowania Wam arkusz trzydzieści na trzydzieści centymetrów. W tę wersję z mniejszym zestawem, czyli tylko sześć sztuk papierów, to jest dwanaście wzorów i bonus z dodatkami. I tutaj wyjątkowo w tej kolekcji, nie tak jak do tej pory Wam pokazywałam, na okładce mamy piękny taki wzór ornamentowy, dość uniwersalny, nie musi być zupełnie to na pracę świąteczną, więc to jest na plus, tak? Bo taki arkusz możecie wykorzystać też w jakimś innym projekcie, nie tylko w świątecznym. Ja takie papiery bardzo lubię, które są takie mm, no bardziej uniwersalne, ponieważ wbrew pozorom ja na przykład dla święta pro, robię mało projektów, robię głównie kartki i nic więcej i też nie jakiejś szałowej ilości, bo po prostu e, to nie jest e, jakby e, moja tematyka. Jak wspomniałam, tutaj mamy właśnie arkusz numer jeden z takimi bardziej niebieskościami, jasnymi kolorkami, ale na drugiej stronie z kolei mamy już taki wzorzysty bardziej arkusz. Fajnie to wygląda, te takie lizaczki, kwiaty, jagódki. Następnie też mamy takie duże już dzwonki z kwiatami, kompozycję taką właśnie, która nam tworzy całość. Takie duże kompozycje, no to idealne pod album zdecydowanie. No i druga strona zdecydowanie prostsza z ornamentami. Tu mamy taki domek na trzecim arkuszu. No i gdzieś jakiś królik się schował w ogóle na pompce, <laughs> jak siedzi. Śmiesznie to wygląda. Eee, uroczy jest ten domek na pewno, ta kompozycja. Ja tworzyłam już podobny z taką kompozycją czekoladownik na Merci, bo to jest taka duża kompozycja, lub też na album, bo również na kartkę będzie nam trudno wyciąć cały ten domek. Jeszcze tutaj mamy ptaszka i mamy taki prostszy wzór właśnie na drugiej stronie, którą możemy właśnie wykorzystać na kartkę. Czwarty arkusz to ponownie jest właśnie taka duża kompozycja na jednej stronie, już w zieleniach bardziej. I ornamenty, które już były na niebieskim papierze, na niebieskim tle, a tutaj w wersji zielonej dla odmiany.
Tutaj mamy kolejny arkusz, piątkę, ornamenty, które były na okładce i kwiaty, też takie prostsze wzory na kartkę idealne. I tu te skrzaciki to jest właśnie czat. Bardzo mi się to podoba. Możemy wykorzystać i one już nam się zmieszczą bez problemu na karteczce. I tu właśnie mamy ornamenty czerwone. No i arkusz z dodatkami. I on na okład, na odwrocie ma taki, takie tło mm, szare ze śniegiem jakby. I tu mamy właśnie dodatki do wycinania, yy, gwiazdę betlejemską, skrzeciki, yy, domki. Do tych yy, papierów również możecie dokupić dodatki digital, yy, które Wam podlinkuję również w opisie właśnie, bo stanowią one takie, takie fajne uzupełnienie yy, tej kolekcji. I idealne są właśnie do robienia kartek, bo one właściwie te grafiki stworzą Wam całą kartkę, więc zapraszam Was serdecznie, żebyście tam sprawdzili, jak właśnie wyglądają też te digi, stemple, takie dodatki do wydruku samodzielnego. Dzięki wielkie za oglądanie, do usłyszenia, hej!